Kalimerka wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na naszą wspólną przygodę, w którym stworzymy sobie paludarium dla naszego kraba. Na tym kanale już się pojawił materiał, w którym właśnie tworzyliśmy nasze pierwsze w życiu paludarium i niestety okazało się to paludarium wielką klapą. Teraz postanowiliśmy się bardziej doedukować i postanowiliśmy zrobić w nowym właśnie zbiorniku nowe paludarium, w którym umieścimy naszego kraba, ponieważ no, zasługuje na godne warunki. W przyszłości oczywiście pojawiły się też większa ekipka tych właśnie fajnych stworzeń, ponieważ chcieliśmy, aby nasz krab miał oczywiście nowych kolegów i koleżanki, żeby po prostu nie był taki samotny w tym dużym zbiorniku. To co? Może bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do naszej przygody z tworzeniem tego paludarium.
Sprzęt, jaki zastosowaliśmy w naszym paludarium, są to dwie lampki L E D oraz mata grzewcza. Jako tło skorzystaliśmy z korka ekspandowanego. Dodatkowo w naszym paludarium znajdą się małe otoczaki oraz korzeń, który bardzo ładnie wygląda i będzie służył za fajną kryjówkę dla naszych krabów. Plastikowa podkładka, aby zabezpieczyć szkło. Rainforest do dekoracji jako posypka. Tak ona wygląda. Oraz suszone liście również do dekoracji. Oraz służą jako pokarm dla naszych mieszkańców. Korek będziemy przyklejać na silikon akwarystyczny. Roślinność, jaka znalazła się w naszym zbiorniku, to mech oraz paproć z naszego ogrodu, dwie małe fitonie, paproć z Dino, niestety nie pamiętam, jak ta paproć się nazywała, a tutaj na doniczce nie ma żadnej naklejki z nazwą. Czepki z naszej zielistki, bakopa z Lidla oraz pilea. Na regale ułożyliśmy te plastikowe podstawki w miejscu, gdzie będzie stało nasze paludarium, i w paludarium również daliśmy te plastikowe podkładki, aby poukładać kamienie i przy tym nie uszkodzić szkła. Szkło zamówiliśmy ze strony Invital i ma wymiary sześćdziesiąt na trzydzieści na czterdzieści i jest z gotową wentylacją. Teraz bierzemy się za zrobienie ścianek w naszym szkle. Teraz możecie zobaczyć, jak będziemy przyklejać właśnie ten korek na ten silikon. Mogę Wam dodać, że były lekkie problemy z tym silikonem. I właśnie tak wygląda już przyklejony, gotowy korek.
Teraz zabieramy się za oddzielenie strefy wodnej od lądowej przy pomocy takich wielkich kamieni i teraz możecie zobaczyć proces nasz, kiedy my układamy właśnie sobie te kamienie, aby mogły kraby fajnie po nich zejść do, właśnie do tej wody. Teraz przyszedł czas na keramzyt i tutaj właśnie wsypujemy ten keramzyt w miejscu, gdzie będzie strefa lądowa. Tak powciskałam jeszcze te małe kamienie. Przyszedł czas na piasek, którego użyjemy do zrobienia podłoża w strefie wodnej. I tutaj właśnie sobie jeszcze ten piasek przepłukujemy wodą i będziemy go nasypywać właśnie w to miejsce. Niestety piasek ze mną nie współpracował i musiałam skorzystać z pomocy łyżki. Teraz przyszedł czas na główny element naszej dekoracji, czyli korzeń. Tutaj musieliśmy go oczywiście trochę podciąć, aby nam się zmieścił do naszego zbiornika. W międzyczasie też nalaliśmy świeżej wody. Na keramzyt umieściliśmy agrowłókninę, a następnie przyszedł czas na rozmieszczenie ziemi. Dodatkowo dorzuciliśmy też trochę ziemi, w której mieszkają stonogi tropikalne, więc już pierwsi mieszkańcy trafiły, trafili właśnie do paludarium. Następnie postanowiłam w pierwszej kolejności posadzić nasze paprocie właśnie w tej strefie lądowej i stwierdziłam, że te paprocie będą w rogu. Jeden rodzaj paproci w jednym rogu, drugi rodzaj paproci w drugim rogu i myślę, że to bardzo fajnie wygląda. Teraz umieściliśmy korzeń i w puste miejsca podosypywaliśmy ziemi, aby zrobić takie fajne górki i żebyśmy mogli tam posadzić fajne rośliny. I następnie zabraliśmy się właśnie za dalszą część sadzenia naszych roślin, które planowaliśmy w tym paludarium umieścić i tak to się prezentuje w trakcie już z wszystkimi roślinami, jakie są w tym paludarium. I tutaj już dolaliśmy wody i dosypaliśmy jeszcze trochę piasku, aby to jeszcze lepiej się prezentowała ta strefa wodna. I możecie zobaczyć, jak to paludarium teraz pięknie wygląda. Jeszcze dorzuciłam oczywiście tych liści trochę. Mech jeszcze się znalazł i dosypaliśmy jeszcze tego Rainforest do dekoracji. I tak to się w całości na tamten moment prezentowało. Bardzo mi się podoba.
Przyszedł czas na wpuszczenie naszych drugich mieszkańców, czyli miks naszych izopodów. Zobaczcie, jak szybko sobie powędrowały. Nawet y, dużo ich wpuściliśmy, bo do takiego dużego szkła stwierdziliśmy, że może być tak, taka duża ilość izopodów. I zobaczcie, jak one się już rozgościły i jak sobie ładnie wyglądają na tle właśnie y, tej strefy lądowej. Następnie przyszedł czas na naszego kraba wampira, który również sobie znalazł fajne miejsce, fajną kryjówkę. I po kilku tygodniach znalazły się również też dżownice w tym paludarium. Możecie właśnie teraz je zobaczyć, jak się ładnie tutaj chowają. Możecie dostrzec naszego kraba w swojej kryjówce. Tutaj zrobione zdjęcie flashem, żebyście widzieli, jak sobie ładnie się schował do tej kryjówki. A tutaj nasz krab po kilku dniach w paludarium. Zobaczcie, chyba mu się spodobało, bo jest taki śmiały teraz. Korzystaliśmy z okazji i z tego samego sklepu zamówiliśmy krewetki i kraby. Zobaczcie, jak te kraby zostały zapakowane. Bardzo mi się ten sposób pakowania podoba i zobaczcie, jak sobie siedzą fajnie te nasze ronka. Teraz nie zostało nam nic innego jak wpuszczenie nowych mieszkańców do naszego szkła. Zobaczcie, jak ten krab się fajnie uśmiecha i od razu sobie ucieka do jakiejś fajnej kryjówki. Bardzo fajne są to stworzenia.
Teraz przyszedł czas na zakończenie tego materiału. Na sam koniec chcę Wam dodać, że po miesiącu działania tego zbiornika postanowiliśmy wpuścić kolejną ekipę właśnie tych samych krabów, co już jeden tam mieszkał. No i po kilku dniach znaleźliśmy dwa trupy niestety. Coś musiało tym krabom nie podpasować. Resztę osobników widziałam, jak ładnie sobie przechodzą wylinkę, jak sobie ładnie ukrywają się w tym paludarium, więc żadna krzywda im się tam nie działa i myślę, że są szczęśliwe, bynajmniej na takie wyglądają.
Szczególnie mogę Wam dodać, że w nocy właśnie przy niebieskim świetle widzę często właśnie te kraby, jak są w wodzie, jak gdzieś tam się nawet po tym korku, po tej ściance wspinają, więc wieczorem często je widzę, w dzień tak różnie, w dzień przeważnie są gdzieś poukrywane. Możecie dać znać, czy podoba Wam się takie właśnie paludarium, czy sami może planujecie w niedalekiej przyszłości zrobić swoje pierwsze paludarium albo kolejne. Ewentualnie jeżeli macie jakieś rady odnośnie tworzenia takich zbiorników, to możecie się podzielić ze mną w komentarzu pod tym filmem. Ja z chęcią poczytam, co tam fajnego mi napiszecie. I ewentualnie w przyszłości, jakbyśmy robili kolejne paludarium, to, to na przykład skorzystam z Waszych rad. Ja dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się już w kolejnych odcinkach niebawem. Pa!